Bardzo cenię poczucie humoru, które uważam bardzo silnie niesie. I to z tym, że to jest taki zdradliwy element oczywiście. Uważam, że wzmacniany twoją ironią tworzy mieszaninę bezpieczną, a bardzo, bardzo znaczącą. Chciałbym spytać po prostu, czy się zgadzasz z tym i czy widzisz to jako jeden ze swoich motorów?
Powiem tak, te teksty, które dzisiaj absolutnie celowo powiedziałem, zwłaszcza na początku, rzeczywiście pokazują taką moją ironiczną odsłonę. Napisałem dużo ironicznych wierszy, natomiast ubolewam nad tym, że tych wierszy ironicznych piszę coraz mniej. Nie wiem, czy to kwestia wieku, doświadczenia, po prostu tak się dzieje. To nie jest żadna rzecz, którą mogę sobie wykoncypować. Natomiast ironia jest gdzieś tam kojarzona z moimi wierszami i dla mnie tacy poeci jak chociażby Marek Baczewski, moim zdaniem też bardzo niedoceniany autor, który łączy filozofię z ironią, czy paru innych, trochę starszych ode mnie kolegów, no to jest taki nurt w poezji najnowszej, którego nie sposób pominąć i troszkę myślę, że byłem kiedyś uczniem, czerpię z różnych nurtów i lubię ironię w wierszach. Oczywiście też staram się, żeby ta ironia nie była taką ironią jednorazową, takiego jednorazowego użytku, natomiast cieszę się i dziękuję za tą opinię, że jakoś tam to się sprawdza czasem.
Często mówisz o tym, że w poezji jest jakaś tajemnica, że doświadczenie drugiego człowieka, praca z językiem i tak dalej. To troszeczkę się z tą ironią nie składa.
To znaczy myślę, że jest pewna polifoniczność, jest pewna wielogłosowość w tym, co piszę. Czasami mówi się, że poeta pisze jeden wiersz. Ja się śmieję, że ja może piszę w ciągu tych 20 lat ze 3. I to są takie współistniejące ze sobą głosy. Jeden rzeczywiście idący bardziej w stronę może metafizyki, bardziej takiej skupionej poezji. Natomiast jakby drugi nurt to jest ten i wydaje mi się, że to niczemu nie przeszkadza. Znaczy trudno jest to, chociaż nie wiem, zdarzają się też wiersze traktujące nawet o śmierci w sposób ironiczny. Ja może przeczytam Dość taki dosłownie trupi humor, charakter kontaktów z rodziną. Raz odwiedzona przez syna, po przyjęciu usiłowała wpisać na listę osób męża, który już nie żyje. No i tutaj łączą się jak gdyby wszystkie wątki, więc to też jest możliwe, chociaż dzieje się dość rzadko. Wydaje mi się, że jedno drugiego nie wyklucza.
Ja chciałem zapytać o coś innego, bo mnie ciekawi, jak to wygląda od strony autora. No bo wiadomo, Dylan od razu pisał z myślą o śpiewaniu, nawiązując zresztą tam do tradycji staroangielskiej, ballady i tak dalej.
Tak.
My w Polsce mamy tradycję piosenki poetyckiej, a powiedzmy, no nie wiem, w Norwegii Fold zawsze melo recytuje swoje wiersze przy akompaniamencie kapeli jazzowej. I otóż mnie ciekawi ta relacja, to znaczy rozumiem, że mogą być trzy takie modele współpracy. Najpierw jakby muzyka dominuje, tak? I to jest przykład piosenki poetyckiej. I poeta świadomie pisze tekst do melodii. Ta melodia jeszcze nie istnieje, trzeba ją napisać. Drugi skrajny przykład to jest, kiedy poezja dominuje, czyli powiedzmy Fold czyta swoje wiersze, a band jazzowy do tego improwizuje muzykę. I chyba jest też jakiś model pośredni, że na scenie jest interakcja, czy jeszcze wcześniej, w czasie prób i sobie tam dialogują autor i kapela. Jak to jest u pana?
Reprezentujemy zdecydowanie ten model trzeci, model pośredni, to znaczy regularne próby, co nie znaczy, że muzyka zawsze powstaje do tekstu. Na pewno nigdy tekst nie powstał do muzyki, to znaczy ja nie jestem tekściarzem, nigdy nie będę. Raczej korzystamy z tych tekstów, z tych wierszy, które są już napisane, ze starszych bądź nowszych. Wydaje mi się, że mam jakiś rodzaj intuicji, że mając muzykę, ja mówię o tym dosłownie, ścieżka dźwiękowa, którą ja podążam z tekstem, to znaczy często dzieje się to równolegle, że powstaje muzyka, ja ją dostaję i wtedy wybieram tekst i tworzymy taką później już jednolitą całość. Staramy się, żeby to się lepiło ze sobą i czasami zdarza się tak, że Łukasz Marciniak w tym obecnym zespole, czyli gitarzysta, autor muzyki, mówi: popatrz, jest taki numer, mamy to i przeczytaj ten wiersz. I tak na przykład z wierszem, który zresztą jest w tym tomiku, Hans Christian Andersen podróżuje do Dalarny z napisem, taki jest tytuł i to była taka sytuacja, że rzeczywiście do konkretnej muzyki już może nie zostało mi narzucone, ale mocno zasugerowane, z którym tekstem fajnie byłoby wejść.
I to działa. My współpracujemy od roku i tak dość szybko ta współpraca się zawiązała, ale nie jest to jakby przypadkowe. Rzadko improwizujemy póki co jeszcze, chociaż myślę, że kolejny etap może być taki, że te utwory będą powstawały na zasadzie improwizacji, ale tak jak mówię, na pewno ja nie piszę tekstów do muzyki, nie umiem i nie jestem po prostu tekściarzem, raczej tutaj albo tekst i muzyka osobno i równolegle gdzieś tam się później spotykamy, albo korzystamy po prostu z moich, zawsze korzystamy z moich wierszy i czasami ta muzyka świadomie jest jakby z myślą o którymś z tekstów powstaje, tak. Ja tylko zaprotestuję przeciwko temu określeniu piosenka poetycka, bo wiemy też, z czym to się kojarzy w Polsce. To jest problem terminologiczny. Ani poezja śpiewana, która też kojarzy się z określonym gatunkiem, z gatunkami muzycznymi, ani piosenka poetycka, która kojarzy się podobnie. Raczej bliżej mi jest do pewnej szorstkości muzycznej niż do tej tak zwanej krainy łagodności. To tak tylko w kontekście muzyki, z którą jakby współpracuję, bo czy to była wcześniej muzyka elektroniczna, czy teraz jest to rzecz bliżej do jazzu niż do innych gatunków jej jest, więc tylko tyle, tak w sensie estetyki, tak.
Estetyki.
Czy masz tak jakieś głosy zwrotne w odbiorze poezji? Znaczy powiedzmy, jeżeli są takie sytuacje, nie? Tych samych twoich wierszy, kiedy masz spotkania autorskie tradycyjne tak zwane, nie? A tych samych swoich tekstów, wierszy podczas koncertu, tak?
To jest bardzo ciekawe, bo i w recenzjach muzycznych, i podczas koncertów, kiedy zupełnie inni ludzie, słuchacze muzyki, słuchacze naszego zespołu obcują z tymi tekstami. Na przykład spotkałem się ostatnio w Gazecie Magnetofonowej, była recenzja z płyty Brodzenie, naszej płyty, że tworzę poezję surrealistyczną. I tak jak pomyślę sobie, kto w naszym środowisku, pokoleniu jest na przykład przez krytykę uznawany za surrealistę, na przykład Robert Rybicki, i jakby zestawiając moje wiersze z jego, no są to zupełnie inne światy, a jednak to jest fajne i ciekawe, że perspektywa spojrzenia właśnie kogoś z innej branży, kto być może nawet z poezją, nie wiem, mało miał do czynienia, czy z inną, no tak to odbiera. I to są te takie otwarcia też, takie otwarcia właśnie spojrzenia.
Wiesz, tu bym akurat zgadywał, że to jest kwestia niedostatków terminologicznych, a nie faktycznie. Wydaje mi się, że były to wiersze nieco może bardziej skomplikowane niż takie, wiesz.
Być może tylko, no nie wiem, mówię, nasz trębacz mówi o nas, o mnie, że to psychodeliczne wiersze i że gramy psychodeliczną poezję. Oczywiście to jest fajne, znaczy ja lubię te zmiany, <laughs> te odbicia od tych takich klasycznego podejścia do tych tekstów. Dla mnie to dzisiaj chyba padło w kuluarach, język sztuki jest jeden. Fajnie, że ta sztuka w sposób właśnie taki interdyscyplinarny może ze sobą współistnieć. Moim zdaniem im więcej takich sytuacji, tym lepiej.
Oczywiście zakładam, że komuś muzyka w odbiorze wierszy może przeszkadzać, też się z czymś takim spotykałem, ale dla mnie to są naprawdę fajne spotkania też z ludźmi i fajne właśnie poszerzenie tego kontekstu właśnie o muzyczny, czy czasami też plastyczny. Także jestem wielkim zwolennikiem tego, żeby te wiersze wrzucać w różne konteksty, nadawać im też nowego życia.